Od kilku lat technologia zbioru słomy, siana i zielonek metodą bel zwijanych przeznaczonych do sianokiszonki jest coraz bardziej powszechna. Główną zaletą tej technologii jest jakość paszy, a przez to korzyści żywieniowe dla spożywającego ją bydła. SIPMA S.A. wprowadziła i rozpowszechniła tę technologię w Polsce, produkując wiele modeli stałokomorowych pras zwijających. Są wśród nich proste i tanie modele z łańcuchową komorą zwijania, bardziej zaawansowane modele z łańcuchowo-walcową komorą zwijania przeznaczone dla wymagających użytkowników oraz najnowocześniejsze modele z systemem PowerCut. System PowerCut oznacza, że prasa zwijająca posiada zespół noży tnących. Dzięki nim następuje cięcie zbieranego materiału przed prasowaniem, umożliwiając lepsze wypełnienie komory zwijania, a przez to większy stopień zgniotu beli. Polepsza to znacznie proces zakiszania i gwarantuje najlepszą jakość siano-kiszonki. Pasza przygotowana prasami wyposażonymi w ten system jest lepiej pobierana przez zwierzęta oraz znacznie ułatwia późniejszy proces rozdrabniania zwiniętych bel w wozach paszowych lub rozdrabniaczach. Ponadto system PowerCut zwiększa wydajność maszyny, a konkretnie jej przepustowość. Dzieje się tak, ponieważ zespół podajnika rotacyjnego zwiększa zdolność transportowania materiału z podbieracza do komory zwijania. Przy zbiorze materiału niewymagającego cięcia można w prosty sposób wyłączyć noże tnące, które są umocowane na ramie sterowanej siłownikiem hydraulicznym. W takim ustawieniu zespołu tnącego obracający się rotor wspomaga podawanie materiału do komory zwijania. Prasa z systemem PowerCut standardowo wyposażona jest w elektroniczny zespół sterujący, dzięki któremu sterowanie pracą maszyny jest proste i wygodne. Maszyna posiada również zintegrowany obwiązywacz bel, umożliwiający stosowanie siatki, pojedynczego lub podwójnego sznurka. Również w standardowym wyposażeniu prasa posiada szerokie ogumienie umożliwiające pracę na terenach podmokłych. Wieloletnie doświadczenie w produkcji pras zwijających, opinie zadowolonych użytkowników oraz liczne nagrody i wyróżnienia gwarantują, że maszyny z marką SIPMA są trwałe i niezawodne.